Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Witam pana senatora Krzysztofa Mroza oraz pana wicemarszałka województwa dolnośląskiego, pana Marcina Krzyżanowskiego. Czekałem na nich na dole, szanowni państwo, bo chciałem ich wprowadzić tyłem i złapałem zadyszkę, ponieważ teraz musiałem do góry tutaj gonić za nimi, bo weszli innym wejściem. Przepraszam bardzo pana marszałka. Szanowni państwo, witam przede wszystkim przedstawicieli, tak powiem, środowisk senioralnych z powiatu kamiennogórskiego i organizacji, które na co dzień opiekują się seniorami na terenie naszego powiatu. Witam wszystkich bardzo serdecznie, bo to dzisiejsze spotkanie poświęcone będzie przede wszystkim tej grupie mieszkańców naszego powiatu. Przekazuję głos panu senatorowi, ponieważ organizatorami tego dzisiejszego spotkania są właśnie pan senator Krzysztof Mróz i pan marszałek Marcin Krzyżanowski. Pan marszałek najpierw, tak? To proszę, panie marszałku, skoro pan senator tak mówi, to...
Dobrze, witam Państwa bardzo serdecznie. No, powodem dzisiejszego, są dwa powody dzisiejszego spotkania. Po pierwsze to my jako samorząd województwa blisko współpracujemy ze środowiskami senioralnymi w ramach Wojewódzkiej Rady Senioralnej. Dlatego powstał pomysł podczas pandemii, jako że grupa seniorów to jest ta grupa, która jest grupą ryzyka w ramach tego, co się dookoła nas dzieje. W związku z tym zainicjowaliśmy taką akcję Maseczka dla seniora, po to, żeby zabezpieczać tak i przekazać maseczki dla seniorów, które są niezwykle ważne, ale również żeby łączyć różne dziedziny i różne obszary polityki społecznej, ponieważ te maseczki, które za chwilę przekażemy do organizacji senioralnych, powstały w zakładach ekonomii społecznej, w zakładach aktywności zawodowej, w spółdzielniach socjalnych, czyli w takich miejscach, które dają szansę na integrację społeczną osobom zagrożonym, osobom gdzieś często na marginesie życiowym. Dlatego chcieliśmy wspierać z jednej strony mieszkańców Dolnego Śląska i grupę seniorów, ale również wspierać zakłady aktywności zawodowej, zakłady ekonomii społecznej, które również w tym okresie pandemii ucierpiały. Więc, no, szanowni Państwo, korzystajcie z nich. Ja wiem, że jesteśmy teraz w takim okresie pewnego odprężenia, odmrażania tej działalności i społecznej, i ekonomicznej, i gospodarczej. No ale w dalszym ciągu Jesteśmy w tym okresie pandemii, także uważajmy na siebie, uważajcie Państwo na siebie, bo licho, licho nie śpi. Dziękuję za to, że dzisiaj tutaj jesteście i życzę dużo, dużo, dużo zdrowia. A drugim powodem, dla którego się też dzisiaj spotkamy i będziemy jeszcze rozmawiać, no to oczywiście ochrona zdrowia. Jako samorząd województwa uruchomiliśmy i chcemy uruchomić dodatkowe środki zarówno dla szpitali wojewódzkich, ale również dla szpitali powiatowych, dla których nie jesteśmy właścicielem, ale na system ochrony zdrowia patrzymy szeroko i wiemy, że bardzo ważne są również szpitale powiatowe, są blisko mieszkańców, mają duże znaczenie w tych małych ojczyznach, dlatego również dodatkowe środki przeznaczyliśmy i będziemy chcieli przeznaczyć na wsparcie szpitali powiatowych, ale o tym będziemy również ze starostą rozmawiać, jakie są potrzeby i jakie wsparcie byłoby najbardziej potrzebne. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Panie senatorze.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę i dziękuję panu marszałkowi Marcinowi Krzyżanowskiemu, jak również dziękuję całemu zarządowi województwa dolnośląskiego, bo to jest kolejna jakby inicjatywa wspierająca w trakcie tego koronawirusa, walki z tym koronawirusem, różne instytucje, różne grupy społeczne. Tak jak pan marszałek powiedział, już pewna część pieniędzy dla szpitali powiatowych została przez Urząd Marszałkowski przekazana. Kolejna transza pieniędzy będzie dla szpitali powiatowych, które nie są jakby organem prowadzonym przez Urząd Marszałkowski, a mimo to Urząd Marszałkowski przekazuje środki. Następna inicjatywa to właśnie ta dzisiejsza, kiedy będziemy przekazywali maseczki i płyny do dezynfekcji, zarówno dla DPS-ów tutaj funkcjonujących w powiecie kamiennogórskim, jak i dla różnych stowarzyszeń zajmujących się seniorami, tak jak Polski Związek Inwalidów, Emerytów, Rencistów i Inwalidów, jak Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kamiennej Górze, jak diabetycy, a więc te organizacje, które skupiają seniorów na tym terenie, otrzymają dzisiaj z rąk pana marszałka ponad 1000 maseczek i płyn. To płyny głównie trafią do DPS-ów, także tutaj tego DPS-u, który prowadzi starostwo powiatowe. I tutaj muszę powiedzieć, że takie wielkie podziękowanie dla pana starosty, bo on pilnuje tego reżimu sanitarnego. No i na tą chwilę w tych podmiotach podległych pod starostwo nie mamy gigantycznego problemu, a wiemy, że szpitale, DPS to są takie miejsca, w których no, bardzo wrażliwe i mogą być jakieś ogniska Zakażeń, a tutaj w Kamiennej Górze dzięki panu staroście, tak, pan i służby pana starosty, oczywiście, że nie mamy w powiecie kamiennogórskim problemów.
Pan dyrektor DPS-u tak pilnuje tutaj właśnie. O.
Więc jeszcze raz panu marszałkowi i całemu zarządowi województwa dziękuję za tę akcję przekazywania dla tych właśnie grup podwyższonego ryzyka, jakim są seniorzy, tych maseczek, które będą. My dzisiaj odmrażamy gospodarkę, tak jak pan marszałek powiedział, aczkolwiek no cały czas jeszcze musimy uważać, bo te zakażenia nowe wciąż się pojawiają. One są jakby punktowe, głównie na Górnym Śląsku, no ale choćby ostatnio teraz także w jednym z zakładów produkcji mebli, gdzie no, to pokazuje, że cały czas ta ostrożność musi być zachowana. Natomiast korzystając jeszcze z okazji, no, szanowni państwo, mamy niedawno uchwaloną tarczę 3.0. W przyszłym tygodniu mam nadzieję, że będzie uchwalona kolejna tarcza 4.0. Na tą chwilę, na 20 maja, z pomocy rządowej, zarówno tej tarczy 1, 2, 3, jak również tarczy finansowej, przedsiębiorcy skorzystali na kwotę ponad 42 miliardy złotych. Między innymi 3,7 miliarda złotych poszło na pożyczki dla przedsiębiorców. Dzisiaj już 750 tysięcy takich pożyczek zostało udzielonych. Ponad 3 miliardy na wsparcie miejsc pracy z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Więc proszę mieć to na uwadze, że te rozwiązania, które my dzisiaj już uchwaliliśmy i one funkcjonują, cieszą się uznaniem przedsiębiorców. Ponad 4 miliony przedsiębiorców już skorzystało na dzień 20 marca z tych rozwiązań i my cały czas wprowadzamy kolejne rozwiązania. W tarczy 4.0 będą pewne rozwiązania wspierające samorząd, ale będą także rozwiązania wspierające czy chroniące polskich przedsiębiorców przed możliwością wrogiego wykupu przez inwestorów spoza Unii Europejskiej. Dzisiaj z tym problemem generalnie cała Unia Europejska się boryka i my też chcemy zabezpieczyć polskich przedsiębiorców, aby tutaj ktoś, nie wykorzystując koronawirusa, no nie powykupywał za przysłowiowe marne pieniądze polskich firm. Więc cały czas wspieramy polskich przedsiębiorców. Coraz to nowe rozwiązania są dla przedsiębiorców dedykowane. No i polscy przedsiębiorcy bardzo chętnie z tych rozwiązań korzystają, co widać po statystykach. Jeszcze, no nie wiem, na 1,8 miliarda złotych między innymi są Umorzone składki na ZUS, tak? Mówimy tutaj o skali kraju. Wiem, że także swój program wsparcia przedsiębiorców ma także Urząd Marszałkowski, który też uzupełnia ten rządowy program, bo chcemy dzisiaj po takim wygaszeniu tej walki z koronawirusem, no walczymy dzisiaj o polską gospodarkę, aby bezrobocie nie rosło, aby polskie firmy w miarę suchą stopą przeszły przez ten kryzys, który nam koronawirus w całym świecie zafundował. To tyle teraz, panie marszałku.
Ja mam jeszcze pytanie.
Tak.
Dziś około 2 tygodnie ja reprezentuję Karkonoski Uniwersytet, ale jestem też przy Uniwersytecie Wrocławskim w Federacji Uniwersytetów i myśmy 2 tygodnie, 3 tygodnie temu dostali od pani z Urzędu Marszałkowskiego zapytanie i żebyśmy zgłosili zapotrzebowanie.
Mhm.
Myśmy takie zapotrzebowanie Rada wysłała i też z naszych organizacji. Czy to jest właśnie to, co myśmy zgłosili, czy jeszcze jakaś inna transza do nas przyjdzie?
Jeszcze jest...
To była pani Bogna Bartosz, która wysłała to pismo.
Tak. Maseczki przekazujemy również, tak jak tutaj na wstępie powiedziałem, przez Dolnośląską Radę Senioralną i mamy od Państwa zapotrzebowania i one zostaną też przesłane, te maseczki. Czekamy na wykonanie drugiej tury tych maseczek. Tak, one trafią też.
Bo ja podawam adresy właśnie tych dwóch organizacji tu od nas, w sumie trzech. To jest...
No to już Państwo nie dostaniecie za pośrednictwem kuriera, tylko osobiście po prostu
No właśnie o to chodziło.
odbierzecie sobie.
Różne, że tak powiem, kanały dystrybucji, bo chce pan marszałek, aby jak najszybciej te maseczki no, trafiły jednak do osób, tak? Pamiętajmy, że być może, mam nadzieję, że to się nie sprawdzi, ale że będziemy mieli jakąś tam jesienią znów wzrost zachorowań, więc no, trzeba być czujnym i na pewno te maseczki, te płyny dla seniorów, czyli tych grup najbardziej zagrożonych, przydadzą się, tak? Tym bardziej, że cały czas obowiązuje zasada, że musimy w tych maseczkach w miejscach publicznych chodzić.
Tak jest.
Amen, to pan starosta, pan zna tutaj tę organizację.
Ja tylko powiem tak, Szanowni Państwo, jakby tytułem wyjaśnienia, ponieważ tego trochę jest, więc tutaj nie nosiliśmy wszystkiego do góry, tak? To, co tutaj jest, to jest jak gdyby tylko, żeby pokazać, o co w ogóle chodzi, tak? Tu będziemy się musieli jakoś z Państwem umówić, że my to dostarczymy potem, no bo przecież panie nie będą tego dźwigać osobiście gdzieś tam, więc jak gdyby teraz takiego formalnego podziału dokonamy tutaj przy Przy panu marszałku, czy pan marszałek i pan senator, a potem już tutaj
Symbolicznie.
Będzie odbiór starostwa, tak?
my na siebie weźmiemy dystrybucję, dostarczymy tam, gdzie państwo nam wskażą, to i tak to zrobimy, żeby było dla państwa jak najwygodniej. No to tyle, proszę tutaj
No może po prostu, okej, to musimy podpisać protokoły przekazania, więc po prostu je podpiszemy sobie teraz, a tak jak pan starosta powiedział, rozumiem, że one trafią.
jakoś. Tak, oczywiście.
Tak,
No, pozbieram tylko, wiesz co, telefon tutaj o Mianki.
tak. Wspomniany
Uniwersytet, tak?
Uniwersytet Trzeciego Wieku. Zamiast kurierem dostarczyliśmy osobiście.
No myśmy zgłaszali, pan Salwą zgłaszał.
To jest, tak? Bardzo.
Ile to ma być? Ile mamy?